Witam, jestem Piotrusiek X13, a to jest pierwszy odcinek z poradnika do Team Fortress 2. Tak, na początku zaczynamy w menu, ponieważ chcę wam wyjaśnić, jak to wszystko działa, co to w ogóle wszystko jest. Czyli Team Fortress 2 to jest typowa strzelanka, takie wiecie, idź, zabij, koniec. Idź, zabij, przejmij punkt, koniec. No i mniej więcej tyle. Muzyczka leci w tle w menu, super. Teraz tak, opcje. Mamy tryb multiplayer, czyli możemy tworzyć zespół ze znajomymi. O. A teraz są tryby gry. A, przepraszam, że to tak trochę chaotycznie wyszło, ale jest ładunek, czyli popychamy wózek, musimy podejść blisko niego, żeby popchnąć wózek. Król wzgórza, musimy przejąć punkt kontrolny i musimy utrzymać go, dopóki czas się nie skończy. Atak, obrona, czyli musimy przejąć wszystkie punkty przeciwnika, a wróg musi nas zatrzymać. Wyścig to jest to samo co ładunek, tylko że są dwa w dwóch drużynach, czerwonej i niebieskiej. Punkt kontrolny to, że my przejmujemy punkty kontrolne, a wróg nas ma zatrzymać. Zdobądź flagę to jest, wiecie, capture the flag, to wiecie, bierzecie flagę, przenosicie do danego miejsca i już. Dostawa specjalna. Mamy dostarczyć teczkę z Australią do miejsca przeznaczenia. Szczerze mówiąc, w ten tryb gry jeszcze nigdy nie grałem. No i losowy. Teraz mamy od sierpnia mamy tryb kooperacji, czyli to jest Man vs Machine, który szczegółowo opiszę w jednym z następnych poradników. Mamy opcję serwery. Możemy dojść do danego serwera na świecie. Ich jest bardzo dużo, naprawdę. Zazwyczaj na serwerze jest 24 graczy maksimum, ale bywa więcej lub mniej. Widzicie, tutaj cały czas ta liczba się zwiększa. I teraz możemy sobie na przykład ustawić, że chcemy ping 50. Znaczy większy niż 50? Nie, mniejszy niż 50. Chcemy z Europy. Chcemy zabezpieczony przed cheatami. Chcemy, żeby byli podłączeni gracze, żeby można było powtórki robić. Czyli nagrywać filmy bez frapsa, tak jakby. No i że zawiera opis. No. I wyszły nam serwery. Proszę, mamy dwa polskie.
Jeden ogólnie europejski, mamy niemieckie i jeszcze jeden niemiecki. Szkolenie to jest coś takiego, że szkolenie podstawowe, poznaj zalety i wady każdej z klas. To jeżeli nie chcecie oglądać wszystkich poradników, to możecie zrobić. Chwila, ciszę. Odrobinkę. I teraz tak. Tutaj ćwiczymy podstawowe bronie. Ja będę się starał wam pokazywać głównie te, wiecie, te inne bronie. Te nie podstawowe. A tutaj jest trening offline, to jest mniej więcej to samo co online, tylko że z botami. Teraz tak. W grze są różne przedmioty. Przedmioty mamy klasy. Do każdej z klas są przyznawane jakieś przedmioty. Ale są niektóre przedmioty przyznawane do wielu klas. Na przykład dla żołnierza i powiedzmy demomana. Mamy plecak. W tym momencie, jeżeli nie macie premium, to macie tylko taki plecak. Ale ja jako, że mam premium, jestem lepszy, haha, to mam 6 stron. Prawda? To są wszyscy, większość tutaj, albo raczej wszystkie, to są niestandardowe bronie. Skrzynki i tak dalej. Wszystkie bronie będę omawiał w poszczególnych poradnikach. Jest coś takiego jak wytwarzanie. Co oznacza, że możemy, na przykład, nie możemy, nie mamy tej broni, chcemy sobie zdobyć. To mamy przetopić dwie bronie używane przez tą samą klasę i wytworzy nam metal ze złomu, po angielsku scrap metal. Potem jest metal ze złomu 3 takie, będziemy mieli metal z odzysku. No i metal z odzysku, tak samo będziemy mieli metal rafinowany, który jest potrzebny do wytwarzania przedmiotów kosmetycznych. Tak, tu są zwykłe przedmioty, tu są te bronie. I na przykład powiedzmy, że chcę sobie wytworzyć powiedzmy coś takiego jak pałka sokisty. No to muszę mieć piaskuna i metal ze złomu, którego nie mam. Oczywiście jest tak, że na odwrót, że na przykład przetop metal rafinowany to dostajemy, tutaj dajemy metal rafinowany, to dostajemy 3 metale z odzysku. I tutaj tak samo z metalem ze złomu. Mogę to w tym momencie zrobić. Tak samo jak mamy żetony klasy. Czyli mamy na przykład 3 bronie używane przez tą samą klasę. Powiedzmy snajper, snajper i snajper. I wyprodukowało nam żeton klasy snajpera. Żeton slotu, czyli to w tym samym slocie powiedzmy. To, to i to. I mamy jeden żeton slotu. Teraz, żeby odbudować, ponieważ po jednym użyciu żeton klasy się tak jakby niszczy i trzeba dać jakiś broń, na przykład antyklingę i ten żeton klasy zużyty. I dostajemy żeton klasy, który jest na daną klasę, bo możemy zmienić na przykład, że mieliśmy snajpera, to teraz weźmiemy sobie skauta.
No i odbuduj żeton slotu to samo. No i przetop 3 żetony wytwarza 1 metal z odzysku, to jest, myślę, niezbyt opłacalne. Teraz zwykłe przedmioty uzbrojenie klasy. Widzicie, tutaj dajecie metal ze złomu, żeton klasy i żeton slotu. I macie właściwą dla danej klasy i slotu broń, czyli na przykład dajecie tutaj metal ze złomu, żeton dla, powiedzmy, snajpera i żeton dla broni głównej, to dostajecie jakiś karabin snajperski. Rzadkie przedmioty nie można wytwarzać, jeżeli nie macie premium. I to są na przykład hełm bąk, jakieś... To są głównie nakrycia głowy. No i specjalne to są, wiecie, takie bardzo, bardzo, bardzo skomplikowane i drogie strasznie, jakieś tam specjalne. Niestandardowy plan wytwarzania tego, szczerze mówiąc, nie bardzo wiem. Okej, nieważne. Więc jest jeszcze katalog, w którym mamy wszystkie bronie. Będę się nim posługiwał, bo nie wszystkie znam. Jest wymiana z graczami. I jest sklep, w którym powiedzmy za 9 euro możemy kupić sobie ptaszka takiego. O. Są powtórki, jest warsztat steamowy. Tutaj są forum dla nowych graczy, to także się wam może przydać. Osiągnięcia to omówimy w osobnym filmiku, albo przy okazji filmików o klasach. Komentarze twórców to szczerze mówiąc nie korzystałem. Zostań trenerem, to że jak któryś gracz chce pomocy, to wy zostajecie jego trenerem, idziecie na ten sam serwer i mu mówicie, co robić. No i zgłoś błąd, to wiecie. Jak jest błąd, to zgłaszacie. Opcje i zaawansowane opcje to już sami musicie odkryć. Więc to jest koniec pierwszego poradnika. Ja w tym momencie zrobię cięcie i zabiorę się za skauta. Za pierwszą z 9 klas. Czyli komentujcie, łapkujcie, podobał się w górę, nie podobał się w dół. Ja się z wami żegnam, jestem Piotrusiek X13. Na razie. Cześć!